Cześć, witam. Znajdujemy się przy opuszczonym kościele po niemieckim pod Bydgoszczą. Ponoć kościół jest nawiedzony. Sprawdźmy. Trochę straszno tutaj jest. Widać okucia. Czuć kawał historii. Halo, jest tu ktoś? Halo? Cześć, witam bardzo serdecznie spod Bydgoszczy, z dawnego poniemieckiego kościoła. Zabieram Was do wrót historii. Zapraszam. Niemieckie napisy oryginalne, pisane gotykiem. Halo, jest tu ktoś? Halo? Halo? Co to było? Co to było? Halo? Coś się dzieje? Halo? Czyżby był rzeczywiście nawiedzony? Halo? Jest tu ktoś? A dziwne, bo... Dziwne, bo jak wchodziłem, to drzwi otwarte były. A są zamknięte. Zobaczcie. Halo? O kurczę. Kościółek piękny. Posadzka oryginalna.
Przepiękne malowidła na suficie, plus jakieś tutaj sztukateria. Ale klimat. Jesteśmy w starym poniemieckim kościele, opuszczonym oczywiście, pod Bydgoszczą. O, tu też widać malowidła. Jest to w lesie. Stare drzwi. O kurde, się wystraszyłem. Masakra. Idziemy go obejść z zewnątrz może? Nie, tutaj nie wyjdziemy. Wszystko z kamienia. A tu jest ta dziura. To jest ta dziura, co widać ją od dołu. I jesteśmy w wieży. Jakie mury, patrzcie, szerokie, grube.
Kurczę. Duży ten kościół jest nawet. Fajne okucia takie są. A tu jeszcze jest jakaś zabudowa. Co to jest? Jakiś mauzoleum. Mauzoleum. Halo? Co to może być? Nie wiadomo. Nie wiem, co to mogło być kiedyś. Cześć, witam ponownie. Znajdujemy się przy dawnym poniemieckim kościele pod Bydgoszczą. A tutaj mamy dom. Tak mi się wydaje, że proboszcza, księdza, który prawdopodobnie mieszkał tutaj przy kościele. Generalnie to już jest agonia domu. Jak widać, jest spalone i zawalone. Tam już jest w ogóle wszystko zawalone. Widać, że jakaś dobudówka kiedyś była. Dosyć sporo pomieszczeń musiało być. Natura się już tutaj wdarła. Ostatnio mam takie szczęście, że napotykam trumny. Nie wiem, co mnie tutaj spotka. Podpiwniczenie widać, że jest z kamienia polnego.
Tu już też się zawala wszystko. Trzeba uważać. W sumie nie ma nic. O, jest. Ale tu widać, że ktoś wykuwał raczej chyba już. To tak nie było chyba naturalnie. Tak mi się wydaje. No. Wszystko z kamienia. Zobaczcie. W sumie teraz to są podziemia. Jesteśmy pod ziemią. Nieopodal znajduje się przepiękny kościół w stylu gotyckim. Tutaj kolejne jakieś zabudowania. Też bardzo mocno zniszczone przez czas. Wszystko zawalone. Mamy studnię. Uuu, głęboko. Głęboko jest studnia. Ciekawe, czy gdzieś znajdę jakąś wzmiankę na internecie o tym domu. Tam nie widzę nic, żeby coś było. Kawał budynku. Widzicie, tutaj jest wszystko kamień polny. Dalej jest stara niemiecka cegła. I tutaj mamy dom od frontu z drewnianymi jakimiś takimi. Myślę, że kiedyś może by jakiś balkon był. Uważamy pod nogi. Też w stylu gotyckim. Rolety się zostały. A tam mamy ten kościółek dawny po niemiecki. Wszystko zniszczone. Wszystko zniszczone. Nie ma nic. Mniemam, że tutaj był kiedyś przedpokój piękny. Tam na dole byliśmy. Idziemy zobaczyć kolejny budynek.
No cóż, mam nadzieję, że filmik się podobał. Ze starego, opuszczonego poniemieckiego kościoła pod Bydgoszczą. Zostaw coś po sobie. Do zobaczenia na kolejnej wyprawie.